A my się kolegujemy?
Słucham.
My kolegami jesteśmy?
My?
My.
Jesteśmy kochankami.
Ty masz animację gadania, what the fuck?
Badnikaro jest moim idolem.
Ej, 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 ej.
Ty też
Boże, Badnikaro, o mój Boże.
Badnikaro, kocham się.
No nie, nie, nie.
Ja...
Badnikaro ci czasami współczuje tego youtubera.
No... No... Siema.
Badnikaro, kocham się.
Ale to jest... <laughs> Co to jest ta tekstura? To jest to jebany model. Z Robloxa. Patrz na to. Patrz na model tego pachołka, stary, to jest kurwa Roblox quality.
A ten też taki śmieszny jakiś.
Ale patrz, to dosłownie są, to jest kwadrat narysowany na kwadracie. O.
O, wymanifestowałeś dla nas.
O, stary, ja się przepraszam. Muszę cię zabić. No, ktoś do mnie dzwoni! Czemu to jest Ronnie Mac na dźwięk? Znaczy, 550 level, to jest w sumie dość sporo, jak chodzi o to, co mogę z tym zrobić. Oj, stary, słuchaj, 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 jestem tak samo z typakiem. Słyszysz? Tak samo jest to. Nakład, daj mi pozabijać ludzi. Jestem dość szybki w ogóle. Ja też jestem SCP-kiem. Stary, ja też jestem SCP-kiem jak coś. On chyba tego nie uszanuję. Okej, ja jestem w tobie i stary, ty się ruszasz, nie? Dojebana gierka. Ej, powiedz coś śmiesznego, proszę.
Kto?
Ktokolwiek.
Być ochroniarzem.
Ja myślę, że Wave jest bardzo śmieszny. Powiedz coś.
Kto jest śmieszny? Wave?
Ja?
Klipować dobrze o tym wiesz.
Kto to Wave?
Kilka nie miałeś.
Wave, powiedz coś śmiesznego.
Nie wiem.
<laughs> O, rzeczywiście był bardzo śmieszny, już nigdy nie poproszę cię o na kurwa. Czemu ty miałeś laser w dłoni?
No właśnie, no. Ej, tak myślałem, stary, tak myślałem. No, chodź tu, chodź tu, chodź, chodź, chodź. Czekaj, nie, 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 naprawdę nie ruszę, naprawdę. Czekaj, nie, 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 nie rzucę, nie rzucę. Nie rzucę, nie rzucę, patrz. Czekaj, patrz, ja tylko podejdę, patrz, mam, patrz, bo ja mam lewą rękę tak wyciągniętą. Czekaj, patrz, mam lewą rękę i... Czekaj, stój, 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 nie, nie rzucę. No nie, nie, nie bójcie się, no nie bójcie się, bo patrz, ja mam wyciągniętą lewą rękę i robię pap, pap, patrz, patrz, patrz. No bo daję, to ma... No, ej, to było niezłe.
<laughs>
No bo... Co? A, jestem ten, to jest Saiyan 2.
Nie, ta piłka się tak na niebiesko, taką niebieską aurę ma.
Piłka in question, jak to jest piłka.
Znaczy Śnieżka, może <laughs> przepraszam.
Kurwa, zginiesz. O, dobra. <laughs> To nie! Ja żartowałem, no. Ja na jego miejscu rzuciłbym swojego teammate'a. Bo akurat stał w jednym miejscu.
Bo zaczął działać.
Wow. Boże, zmieniałem na kompach, że słyszę, to jest jakiś chaos, który przepisy. Czemu oni się zabijają?
Ja pierdolę! Nie obija frajer!
Ty, fajny ten serwer.
Dobra, idę zabić tego plaga, kurwa. Skąd mnie wykrył, kurwa? Co? Aha, bo w windzie. O! To jest peak gameplay, trzy osoby z najlepszymi gunami siedzą na respawnie. Oj, chyba się nie zrespię. O, 8,5 minuty na respawn, no co? Nie wiem, czy to jest dziwne, ale mi się to podoba w sumie. Zabiję cię potem. Ej, zabiję cię potem, Void. Ej, Void cię zabiję potem.
Czemu?
Co?
Czemu ty chcesz mnie...
Nie, nic nie mówię.
A ja żartowałem.
Ej, ty zawsze muzyka zleci tak. Znasz? No to tak leci tak.
Nie słyszę nic.
No co ona tak leci, co ona tak leci. Znasz taką nutę? A ty? Void? To ona leci tak, ona leci tak, że...
Nie no stary, ja nie mainuję Huntereski w Dead by Daylight.
Okej, dobra, to było piękne porównanie akurat.
Mam takie gówno.
Wszystko. No,
O, no, zostawiamy go, zostawiamy go.
Dobra.
Był zwykły węgiel, przysięgam, to był zwykły, to był zwykły.
Dobra, dobra.
Mam stary klamkę.
Walter White. Walter White.
Co ja, bo się boję.
Ej, dobra, spokojnie, spokojnie, nie trzęś się, tak będzie dobrze. O kurwa, jedzie, jadą po nas.
O, psy!
Dobra, plaga.
Nie tędy. Okej. O, super. Chciałbym użyć... Chciałbym użyć tego... Tą czapkę na TF-y. Jest komp, nie klikałem tego. Bo nie mnie szukasz? A, jest komp, kurwa, nieważne. Ten kolega. Siema, siema. O, siema, Wojt!
Ej, wiesz, co ja zrobiłem?
No.
Krzyczałem do NTF-a, że się poddaje, on do mnie spoko, ja mu z rewolwera walę.
<laughs> A czy chyba zbrodniowałem, no ale śmieszną sobie.
Dobra.
To jest spina.
Mniejsza.
To był człowiek, to był człowiek. Woody boy chyba.
Zwijamy, zwijamy.
To był Pimple chyba.
O nie.
Ale co to są święta bez makowca?
No nie.
Jakby Wojt strzelał. Co? Czemu tego? Co? Co? Ej, co? Nekła? Gadam, że... Mnie boli obecnie... Mnie obecnie...
O kurde,
Nie, no ja też. No kurwa, mam cię zabić. Gadam, że mnie obecnie wkurwia w SL fakt, że jakby twój meaning jednej osoby, jakby jednej osoby pojedynczej jest taki mały. W sensie, bardzo, bardzo mało znaczy tylko jedna osoba, pojedynczy gracz, nie? Względem tego, co było kiedyś. I na przykład w DBD pojedyncza osoba znaczy w chuj, nie? I to jest fajne. Bo nie znaczy... No kolejna osoba wali najda na windy. No i zabiłem... A ja chyba... Ej, dobra, wiecie co? Ja przepraszam, ale ja chyba muszę was zabić, nie? Mam Stillwater.
Słuchaj, nie, posłuchaj, zastanów się dwa razy, czy to jest świetny, dobry pomysł, żeby to zrobić. Bo spójrzmy wprawdzie w oczy. Nas jest trzech, a ty jeden.
Nie rób tego.
Stary, ale będę piec zdrowia, no i co? Jak dobra, dotrzesz mnie, zabiję cię.
Ej! Na święta dostajesz węgiel.
No i coś ty zrobił?
No, po chuju.
Przegadajmy to.
Co? <laughs> Mela. <laughs> Okej. <laughs> Ja myślałem, że to był człowiek. <laughs> O. No, dobrze ci poszło. Ej, ty się boisz? Stary, czekaj. Ja też jestem dziwny. Słuchaj, stary, ja też jestem dziwny. Ej, ty, patrz, no nie bij mnie. Słuchaj, ja też jestem dziwny. No, dobra, nie, ty nie żyjesz. O, zabiję go? Nie. <laughs> Uuu. O, tak działa mi, ale... Kurczę. Działa mi opening, ale mi oczy od tego bola, mi się odwróciłem od monitora. Ale naprawdę, naprawdę. W sensie, bo... Nie, bo po prostu jak siatka mi źle na oczy działa.
Dobra, to aktualnie chyba was zgwałcę.
Może jak Badnik wbił, to teraz niebiescy w końcu wygrają, nie?
Stary, ja daję, nie patrzę na monitor, z kim gadam. Ej, yo!
Że w końcu
Ej!
Ręka chyba nie od rysowania, od tapania.
A to jest fajne, tak czy siak, fajnie to wygląda. Naprawdę.
To, że te obrazki wyglądają jak Uber Paralytic Mansion, to...
Cześć.
O, o! Po hitach. Dałeś radę, ziomek. Ej, to jest taki inny film niż Asol, stary, to jest tak fajne. Widziałem. On typa. Okej, dostałem w pierdol. O wow, moje oczy, dobra, to jest fajne, ale moje oczy. Jest uwzględnione kiedy w ogóle, ale nie mogę na to patrzeć. O! O! Ej!
Fajne to jest, ale zagram rundę i grę zwykłego sala, bo przecież jest update i w ogóle. A jestem na dole w ogóle, nie na górze. Trochę śmieszne.
Idę drugą stroną. Ten gość
Okej. Fajnie, że nie jest lagowane.
A no to jeszcze Dostawanie.
Wow. Ale fade in. Oszukałem 3 razy. Wspaniały człowiek, wspaniały człowiek, wspaniały człowiek. Nie wiem, czego słyszałem, czy nie, ale... Fajnie, kurwa, że to nie działa. A nie, to jest tak zlagowane, przysięgam, kurwa. Siema.
Spierdalaj.
Cześć.
Cześć. O, bad nic aro.
Nie no, ty kazałeś mi spierdalać, teraz z tobą nie gadał.
Przepraszam, nie!
Ja teraz z tobą nie gadam.
Przepraszam, nie, przepraszam cię.
To jest badnika roku wrócił ten serwer, co jest?
Wspaniały człowieku.
Jebany na liścia pału jebana, pierdolona!
Dobra, przepraszam, nie
Zamknij ten ryj, kurwa, dres.
Nie bijcie mnie już.
Dobry chłopczyk, dobry chłopczyk! Na kolana, szmato!
Grzeczna suczka.
Kurwa, czuję się jak na Bloodhuncie, stary, w piku Asala, naprawdę. Co się dzieje, kurwa?
A mi pizdę Grześ ład, jebany!
Wspaniały człowieku.
Dobra, nie bijcie mnie, nie bijcie mnie.
Sami pizdę, bo zaraz się przyjadę do tej kurwa, nie wiem, choroszy jebanej.
Bydgoszczy.
Serio? Ej, dobra, nie, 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 serio, Bydgoszczy?
<laughs> Serio? On się nie dowie chyba. On się chyba nie dowie.
Łatwo.
Co to? Na co on patrzy?
Ja właśnie nie mam pojęcia.
O, ja pier...
Minęły nas kurwa te treści jaj całościowo.
Że Pocańcy jebani.
Chociaż
Nic się nie zmienia w tej grze, kurwa, od pół roku.
Jest event, event, oni tak będą kurwa tryhardzić, nie?
Znaczy, stary, to jest wina gry bardziej niż, kurwa, gracza według mnie.
Czemu? No co jakby...
Jeżeli gra nie jest, jeżeli deweloper gry nie jest w stanie tak zdesignować gry, aby takie sytuacje nie miały miejsca, to jest wina gry. Bardziej niż gracza. Jeżeli masz mechanikę gry, która jest na przykład niesprawiedliwa, nie? To problemem jest fakt, że ona istnieje, a nie fakt, że gracz ją używa.
Kto się tego spodziewał? Wcale nie ja.
On ma laser. Czemu on miał laser w dłoni? Nie, nie, stary, bo cię kurwa zabiję, przysięgam. No, cię mnie zabijecie.
Pytanie. Czemu ta gra jest tak rozjebana, że ten niebieski promień był dosłownie... No co to kurwa jest?
Daj sobie tą apteczkę.
Czaj?
Ja umrę, jak mnie to rzuci się. Ja umrę, ja umrę.
Dobra, ta gra jest rozwalona, dalej.
No.
Gdzie on jest?
No. Wiem, wiem, laser, Ester, patrz na to. Ja podchodzę i... Cześć, cześć, stój. I ja mogę cię tego. Patrz, patrz. A to?
Czy ty go całujesz w czoło?
Nie, ja go głaskałem. To jest chyba najlepsza część tej gry, naprawdę. Tak, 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 zabijmy się wszyscy nawzajem.
No.
Tak, bardzo tego potrzebuję, proszę, włóżcie we mnie swój śnieg. Czemu tu jest 20 osób, tysięcy, milionów ludzi? A, a! Stop resisting! Stop resisting! Stop resisting! Stop resisting! O. Dobra, nie, ja powinien się zabić za to, co ty puszczasz.
No, no, no.
To zbrodnia wojenna! To zbrodnia wojenna! Ej, to była zbrodnia wojenna!
Nie.
To była zbrodnia wojenna, mordo!
To nie.
A to jest skillowe, nie? A to jest tak skillowe. To jest tak skillowe. O lol, to chyba idzie do Montaga, nie? Ja wrzucam to na Reddita z podpisem Sick Gameplay, Top Tier Movement, 3000 godzin, 500, how it looks like. O. Sick Movement, kompilacja!
To było sick trochę. W lewo.
Byłem Badnik. Masz pozdrowienia od doktora Ada.
Od Kogo?
Od Ada. Od Ada, tak. Sorry za moje jąkanie, ale tak, już tak mam od dawna.
Ale od kogo?
Doktor Ad.
Kto to jest?
Na awokado gadaliśmy.
Aaaa! No nie pamiętam, <laughs> przepraszam. Nie, mam stary, naprawdę.
On to słyszy, bo ma streama.
O, tak, pamiętam cię! Pamiętam, jak się do awokado gadaliśmy w ogóle o tym! No, o tych, kurwa, rzeczach.
Masz pierdol.
No ale tak w sumie na poważnie, to według mnie SL ma w cholera teraz problem, jeżeli chodzi o to, czy czujesz swój impact na output rozgrywki, nie? W sensie kiedyś wydaje mi się, że pojedyncza jednostka miała więcej do zrobienia, do możliwego do zrobienia niż obecnie. Nie, mam wrażenie, że bronie zdecydowanie mniej czuć tak jak kiedyś, jeżeli chodzi o to, że nie wiem, trafiasz tam, gdzie strzelasz, tak dalej. Może to w sumie pierdolę głupoty akurat, ale no po prostu też SCP-ki, ilość zdrowia, no nie wiem, Doga ma 2500 zdrowia i 350 shielda, z czego ma teraz buffy dla staminy, że może ją regenerować po 5 sekundach bodajże, a nie 7, jak wcześniej, a jeszcze chyba wcześniej miał jeszcze dłużej. No i więc jak wyjebiesz mu magazynek z crossbacka, załóżmy, że masz tylko jednego guna, to bijesz go tak do może 200-450 zdrowia jakby jego bez shielda, nie? No i on ma już trochę staminy, może sobie spierdolić i to jest wow, już wow. Ale też takie pojedyncze jakby mechaniki są nerfione, tak samo, no dajmy na to Kola, nie? Kola dostała tego nerfa, że w ogóle więcej deal obrażeń, potem zbuffowali ją, że w ogóle daje ci troszeczkę większy movement speed zamiast tego, co był wcześniej, ale końcowo dalej w sumie nie jest to jakoś mega zadowalające. Jeszcze ją znerfili, że nie daje sprinta, znaczy movement speeda, kiedy używa się microhida. Czytaj zabieranie kreatywności w wyłączeniu dwóch mechanik gry albo ogółem jakiegoś przedmiotu w dobry sposób, bo po co masz się bawić itemem, żeby go użyć w dobry sposób? Bo gra zabiera ci taką możliwość, bo ci zabiera po prostu cały item z jakiegoś powodu. Już pomijając fakt, że to w ogóle nawet nie jest lore accurate, nie, ale po prostu to jest bez sensu, bo to jest według mnie laziness, to jest brak kreatywności na rozwiązanie problemu, który w sumie nie istniał według mnie. Właśnie przez takie coś uważam, że SL nie powinien iść w stronę teamworku. No bo nie możecie wymusić na danym graczu w jakiegoś playstylu, nie? Że nie, jakby osoba, która chce grać w grę, nie może wymusić na osobę, która nie chce grać w grę w dany sposób, w sensie w po prostu obiektywy, nie? Zabijania speków. No zabijania speków, nie, jakby nie wymusi tego zabijania. A jeżeli ona chce sama tak grać, to sama nic nie zrobi praktycznie. No i kto w tym momencie jest w złym miejscu? To się według mnie zabijanie tych takich pseudo-tryhardowych mechanik nie ma Koniec końców sensu, bo najwięcej, jak już ktoś narzekał na tryhardowanie w SL-u, to zazwyczaj były te osoby, które w sumie tak się właśnie nie grały w grę pod granie w grę, więc w sumie tak się jak mało ich to obchodziło, że kurwa siedzą na outside, bo siedzą na outside. Jeżeli były SPK-ami, to wtedy ich to bolało, ponieważ zginęli od osoby, która jest po prostu od nich lepsza.